Siema, widzowie! Gram w Stumble Guys. Mi się nudzi w domu.
Tą bramę, może
Co jest, widzowie? Wam też się coś takiego wydarzyło? Co? Co jest? To ja się nie mogę ruszać. Co jest? Widzowie, co tu się dzieje? Wytyfy? O co chodzi? Coś zepsuło? O co? Co? To może wiecie, o co chodzi z tym? Bo coś mi się wyraźnie zepsuło, albo się Stumble Guy. Widzicie, ja próbuję. O! Ja ich nawalam w klawisz W albo S. No nic nie działa. Niebieskim coś chyba nie idzie. No, my tak wygraliśmy, ale... Ten to jeszcze by było 9, ale... Mi się coś albo zepsuło, albo coś się zwaliło totalnie. Ale dobra. Tail fail. Ech. Jestem. Widać mnie. Nie mogę się ruszyć. Widzowie, nie wiem, czy to ma sens. Powiedzcie, jak to naprawić. Piszcie w komentarzach, a ja nie wiem, może skończymy ten odcinek, albo jeszcze jedną nutkę zagramy. Chyba jeszcze jedną nutkę byście chcieli na pewno. Poczekam, bo wyjść też nie mogę. Jakby to taki mały problem. Mamy problem. Mayday, mamy problem. <laughs> Co jest? To się całe zwaliło. Naprawdę. O, przynajmniej mamy telewizję za darmo, widzowie. Spoglądamy, ale ja nie spadłam. Widzieliście, że ja przeszłam. Było napisane przechodź, to ja nie wiem, co się spaliło, ale mega mocne. I no, ruszyć się nie mogę. Ja dalej stoję. Czy mnie zepchnął? Nie. Widzicie, stałam. No to taki przypał.
Widzicie, bym wygrała, tak to nie. To bym leciała, co nie, widzowie? Albo mi się coś zwariło, albo po prostu naprawdę. Gramy ponownie. Ostatnia rundka i kończę odcinek. Nie coś tam się takiego nie zdarzy, bo jak się zdarzy, to mnie przypał. Naprawdę. To taki wielki przypał. Ja sobie pograć na moją grę, to takie coś. To widzicie. No widzowie, nie warto nawet. <laughs> No, jak wam się coś takiego wydarzyło, to współczuję też wam. Ta strach w tym. Jejuniu. O! Zaraz. Zaraz trafię są samobuja, widzowie. <laughs> Wtedy będą... <laughs> Ja jak beret. <laughs> Nie, nie. <laughs> Ale dobra. My jesteśmy niebiescy. Niebiescy mają punkt, a to coś jak że... No, czemu ta piłka lata? To nie ma prawa fizyki. Widzowie. To nie ma prawa ani krzty fizyki. To nie ma fizyki. To po prostu nie ma. Ja nie wiem, co tu się dzieje nawet. Strzelić nie mogę. Ja mam lagi, ja mam wszystko. Mam za dużo pingu. Możliwe, że to zmniejszę. Widzowie, o, mam 164. Chyba mi się 180 już. O, 200 pingu? To widzicie, widzowie. <laughs> Ping mi co chwilę rośnie. <laughs> To może sprawa tych lagów? Czekajcie, widzowie. Zaraz kompa wywali w powietrze. No ping mi się nie zwiększył. 3, 3. Lecimy tu. Jest. 5. 5 mamy. O, wygraliśmy. Widzowie, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. To widzowie co? Czekamy na drugą rundkę. Jak znowu będzie ten sam problem, to po prostu kończę odcinek. Bo to nie ma wtedy sensu. Naprawdę, no widzowie, no widzicie, jakiego mam pecha. No, znów ta sama sytuacja. Widzowie, nie wiem. Patrzymy do końca. Nic tak ciekawego się chyba by nie wydarzyło. Ja chcę wyjść.